Wszyscy tutaj zaczęli kiedyś może nudzić się Windowsem. Ja się interesowałem trochę innymi systemami. Parę lat temu też siedziałem na Windowsie, przeszedłem na początku na jakieś Ubuntu, Debiany, trochę później na B S D i tyle. A jakiś czas temu były słynne wycieki Edwarda Snowdena. Każdy chyba o nich słyszał. Właśnie wtedy zacząłem się też bardziej interesować tematem wolności oprogramowania w sensie prywatności i bezpieczeństwa. I właśnie
No i też była słynna akta, sopa, pipa i inne części ciała.
tak, było tego dużo. I właśnie pod tym, o tym będzie głównie ta prezentacja. Nie wolność jako wolność w sensie, że możecie zmodyfikować sobie funkcję w jądrze Linuxa i że czytacie dwadzieścia milionów kodów w Linuxie, tylko
Wolność w sensie obrona przed botnetem.
tak.
Botem pierwszeństwo.
O, właśnie tutaj a,
Moglibyście pomyśleć, że ten pan jest główną inspiracją, ale to nieprawda.
że chodzi o tego pana. A, niektórzy może słyszeli, zapewne większość używała wynalazków tego pana, na przykład blow, algorytmy Blowfish, Twofish. Ogólnie dosyć znany kryptograf, matematyk, specjalista od prywatności ogólnie, nie tylko w internecie.
I przy okazji nie, nie taki świr jak Stallman, chociaż oczywiście Stallman też ma dużo wkładu.
E, tak, prowadzi,
Też jest inspiracją, ale ten jest no, trochę normalniejszy.
tak, prowadzi bardzo ciekawego bloga na temat e, bezpieczeństwa kryptografii, napisał też sporo książek. Jak ktoś chce się zainteresować kryptografią, to w zasadzie jego książki są na pierwszym miejscu na liście polecanych.
Właśnie sobie niedawno kupiliśmy książkę Schneiera, Data and Goliath. Polecamy.
Tak, właśnie bardzo dużo mówi o takiej prywatności. A i, tak, i co nam daje właśnie używanie tego wolnego oprogramowania?
I jest bardzo techniczny.
No, pierwsza sprawa to to, co się najczęściej mówi, czyli kustomizacja. No, w pojęciu desktopowym możecie sobie zmienić środowisko graficzne, takie oczywiste rzeczy, wszystko dokonfigurować. No i w sumie standard. E, czy, nie wiem, dopisać jakiegoś patcha prostego, poprawić buga. Pewnie sporo osób tutaj to robiło. E, właśnie o tym tutaj mm, mówię. E, możecie sobie na przykład złożyć system z klocków. To jest dosyć oczywiste. E, fajne jest też to, że łatwo przenosić system na nowe architektury. Jeżeli wychodzi jakaś nowa architektura typu jakiś M I P S sześćdziesiąt cztery, A R M sześćdziesiąt cztery, RISC pięć ostatnio wychodzi, to w przypadku zamkniętych systemów musiałaby to być jakaś firma, vendor, który samodzielnie portuje. To jest Uciążliwe. Jeżeli system jest otwarty, wolny, no to w praktyce każdy może wziąć kod istniejący, przeportować na architekturę jakąś nową, dodać własne ulepszenia. Zajmuje to mniej lub więcej czasu.
No ale akurat myślę, że w tym towarzystwie, jak tutaj jesteśmy, to wszyscy sobie zdają z tego sprawę, bo jest to zimowisko Linuxowe, a nie klub fanów Windowsa i Apple'a.
Alleluja!
Alleluja.
Ale zdarza się kierunek odwrotny. W GNOME dwa mogłem wybrać trzy różne zegarki, w GNOME trzy jest jeden.
Dokładnie, i dlatego właśnie powstał fork nazwany Mate.
No właśnie.
Więc można zrobić upgrade do Mate'a. Będziesz miał tak samo. Dobra. A, i właśnie drugi, druga zaleta, tutaj się bardziej skupiamy na tym, czyli właśnie bezpieczeństwo. To, że pojawia się jakieś, jakaś luka zero day, na przykład, nie wiem, ostatnio w OpenSSL-u były, w Linuxie, to często już po paru godzinach są patche do tego. Nawet jeżeli one nie są zintegrowane z wersją oficjalną, to już w dystrybucjach pojawiają się wersje zapatchowane. To jest coś, czego na przykład Microsoft nie może zaoferować. Patchują dziury po parę tygodni.
No ale też masz tak, nie chcę bronić tutaj absolutnie Microsoftu, tylko jeżeli masz open source, no to też masz łatwiej te exploity wszystkie sobie poznajdywać teoretycznie, tak? Bo masz...
Oni sami własnego kompilatora nie znają.
Niby tak, ale w praktyce e, osobiście ja uważam, że jeżeli ktoś ukrywa swój kod, no to znaczy, że ten kod musi być po prostu taki badziewny, że do niczego się nie nadaje.
No nie do końca, nie do końca, no nie?
Czy na kasę?
Że, a właśnie może być tak jak tutaj kolega mówi, B kradziony, no nie coś robisz, chcesz na tym sprzedawać i nie chcesz, żeby nagle ktoś inny mówi, a kurwa, ja sobie dorobię to i sprzedam za więcej. Bo wtedy cię szlag trafia, że poświęciłeś pół roku, czy tam rok na a próbę kradzieży, coś tam zmianę i później to sprzedajesz, no nie? To jest, to jest problem.
Dlatego właśnie masz licencję G P L, która ci nakazuje.
Ja mówię o, ja mówię o odnośnie zamkniętego całego oprogramowania. Że się takie firmy niektóre bronią, no nie? Duży giganci właśnie tak, tak robią, no.
No, tak, MikroTik jest znanym tematem, ale w praktyce no, nie wiem, nie słyszałem o innych przykładach poza MikroTikiem i
Mikrotik mocno.
Dobra.
RouterOS-em.
Idziemy dalej.
Właśnie, tutaj...
To jest to, co nas otacza. Botnet jest wszędzie, kontroluje nas.
Można jeszcze coś o jabłku?
Tak.
To są takie przykłady. I tutaj wymieniamy przykłady takich botnetów.
Takim dużym botnetem jest właśnie ten Intel e, Management Engine, jest BadBIOS, e, kopia właśnie e, Management Engine w, w procesorach A M D, bo A M D e, postanowiło nie być gorsze i stworzyć swój odpowiednik. E, są backdoory właściwie wszędzie, są w systemach, są w urządzeniach i co ciekawe nawet w samych algorytmach. Algorytmy są tak projektowane, żeby było do nich jednak jakieś wejście.
Chyba zasłonimy baner.
Ale w open source też można backdoora puścić i też wcale nie jest to trudne przecież, nie? Wystarczy zatrudnić programistę, który będzie e, no, specjalnie wprowadzał jakieś błędy i też firma...
Ale też jest społeczność, która to czyta.
No tak, ale wiadomo, że to jest wąska grupa, prawda?
I może to wyłapać.
Jest wąska grupa, a błędy trudno wykryć, więc...
Okej, no dobra, to powiedz mi teraz taki przykład.
Społeczność tak, ale jak ostatnio była akcja z Mintem.
E, dziury w, na przykład w S S L-u tkwiły po parę ładnych lat, nikt tego nie znalazł. Skąd wiesz, że to, że na przykład dopiero po paru latach e, nie wyjdzie coś takiego, jak ktoś by tam chciał to specjalnie wprowadzić?
No oczywiście, tego nie wiemy, to jest... To jest...
Ale
Te, tego nie wiemy, ale e, właśnie dzięki temu, że to jest powiedzmy wolne, otwarte, można... No wiem, że to, to głupio brzmi, że można sobie sforkować, bo żaden...
Można mieć nadzieję, że ktoś tam podłubie kiedyś.
Raczej, tak, raczej nikt z nas tego nie zrobi, e, ale są projekty, które są forkami OpenSSL, jest na przykład LibreSSL, który powstał dwa lata temu bodajże po Heartbleedzie. E, jak sobie popatrzycie na statystyki dziur w OpenSSL i w LibreSSL od tego czasu, to w LibreSSL jest tak około, powiedzmy, co druga dziura w OpenSSL-u. Co ważne, nie ma żadnej dziury, która jest oznaczona jako high, wysoki status ważności. Jest, są tylko dziury medium i low, więc jest wyjście, jakby nie patrzeć.
No i też yy, chciałam przypomnieć, że jeżeli korzystamy z jakiegoś oprogramowania i jest ono otwarte, to yy, nic nie broni nas przed przeglądaniem kodu tego oprogramowania, tylko używaniem. Każdy z nas, myślę, że ma jak, jakieś pojęcie na temat yy, programowania i sam może patrzeć, co właściwie używany program yy, robi. Im więcej osób będzie przeglądało, tym jest większa szansa, że coś wycieknie.
E, tak, i właśnie...
Przejrzeć kod, a go zrozumieć, to dwie różne rzeczy.
No, człowiek się uczy całe życie.
A i tak na koniec.
E, właśnie, tutaj są jeszcze ciekawe tematy inne, mianowicie Intel Boot Guard. To jest coś, o czym się w sumie mało mówi. A niektórzy może z Was słyszeli o czymś takim jak Coreboot. Można wywalić BIOS i wrzucić e, zamiennik, czy U E F I wywalić. A
O tym będziemy mówić też w dalszej części.
o mniej więcej od dwóch, trzech lat w procesorach Intela jest wmontowany taki boot guard, który sprawia, że On sprawdza sumy kontrolne, podpisy, jakie ma firmware, czyli ten BIOS, konkretnie chodzi o BIOS U E F I. Jeżeli jest coś innego, to po prostu nie bootuje. No, dla mnie śmieszne rozwiązanie. Jeżeli kupuję komputer, no to chcę mieć możliwość e, usunięcia czegoś, tak jak mogę usunąć Windowsa, wgrać Linuxa, tak samo powinienem mieć możliwość wywalenia chociażby tego U E F I. A dlaczego to coś mi ma zabraniać w tym? Śmieszne.
No masz wybór, możesz nie kupować.
No właśnie, dlatego...
Wytłumaczenie jest takie, żeby bronić oczywiście przed wirusami, tak? Które siedzą w BIOSie. Potencjalnie.
No,
Ale jak już wejdzie do BIOSa, to co?
dla mnie osobiście sam BIOS to jest wirus w sumie, bo też nie wiem, jak działa, nie wiem, co robi. Nie mogę tam zajrzeć, mam jakiś ograniczony...
No tak jak firmware twojej karty sieciowej, graficznej i tak dalej też.
Dlatego staramy się kupować takie sprzęty, w którym będziemy mieli dostęp do y, wszystkiego, y, poczynając od oprogramowania do y, samych y, części.
Open hardware na przykład.
Tak, open hardware, open software. Staramy się właśnie wybierać takie rzeczy, żeby mieć e, dostęp do wszystkiego, żeby, żebyśmy mogli robić z tym, co się nam żywnie podoba i wiedzieć, co jak działa. Jeżeli nie wiemy, to się dowiedzieć, poszerzać wiedzę. E, to jest fajne. Oj, ups. Chyba botnet.
Za dużo. A to jest Intel? No, to, to już wiesz dlaczego.
Okay.
I właśnie ostatnia grupa, którą tutaj wymieniamy, to są backdoory w samych algorytmach. Na początku to brzmi trochę niedorzecznie, że jakaś tam agencja puszcza backdoory do algorytmów, ale rzeczywiście już taki przypadek się zdarzył. Ten algorytm już siedem osiem lat temu był, były podejrzenia o backdoorze wprowadzonym przez N S A. Trzy lata temu przy wycieku dokumentów Snowdena właśnie zostało potwierdzone, że rzeczywiście jest backdoorowany. To jak dla mnie to od razu wyklucza możliwość stosowania jakichkolwiek algorytmów promowanych przez N S A, a takich algorytmów trochę jest. Jest na przykład E C D S A, które tak samo jak ten algorytm ma różne dziwne, niestwierd-, niewy-, niewytłumaczone zmienne, stałe, które są wprowadzone. Nikt nie wie poza samym N S A dlaczego tak akurat takie. I tak samo algorytm używany do e, wymiany klucza przy szyfrowaniu T L S e, przez E C D H E, obecnie bardzo popularny, e, używany w zasadzie przez wszystkie przeglądarki. On tak samo ma różne dziwne, niepotwierdzone, niewytłumaczone stałe. E, później o tym trochę będę też mówił.
O, to jest
Richard Stall.
nazwa oprogramowania. Jak się nazywało kiedyś i jak można nazwać dzisiaj? Botnet wszędzie.
Richarda Stallmana? Nie.
Stallman, no Stallman uważa, że wszędzie jest botnet. Piotrek, następca Stallmana, też uważa, że wszędzie jest botnet.
Tak, oczywiście. A ty?
Tak. Ja oczywiście też.
A, byłem na jego spotkaniu, prezentacji.
Właśnie, Cyryl powiedział, e, że Raspberry Pi jest wolne i otwarte.
Cyryl nie Cyryl.
Jest wolne, bo nie jest szybkie.
W dwa tysiące trzynastym roku Richard Stallman był w Krakowie na Studenckim Festiwalu Informatycznym.
Jest otwarte, bo nie ma obudowy.
Byłem na jego prezentacji. Ponad tysiąc osób było wtedy.
Cichutko, cichutko. Ciii. E,
Nabijał się z niepełnosprawnych.
e, akurat e, naszą używaną przez nas e, alternatywą jest e, płytka B B Bone, e, którą też zobaczycie w akcji w kolejnej części naszej prezentacji. E, ta płytka jest wolna, otwarta i oprócz tego ma znacznie lepsze e, możliwości niż e, Raspberry.
Tak. E, ma dużo więcej portów G P I O, ma procesory do rzeczywistego przetwarzania e, w assemblerze, takie no, koprocesory, że tak powiem. E, można na tym dużo więcej robić, pod, e, jeżeli ktoś chce naprawdę profesjonalną elektroniką się zajmować.
Można na to grać FreeBSD.
No, też.
OpenBSD. Dobra, e, jaką możemy mieć wolność na routerze? Możemy albo używać e, OpenBSD, e, co zapewnia bezpieczeństwo, zapewnia naprawdę duże możliwości. To jest normalny system, który mamy na routerze i akurat my e, używamy tego na routerach.
OpenBSD.
Tak.
Tak.
E, jest e, OpenWRT, kiedy mamy słabszy sprzęt, jakiegoś właśnie taniego T P-Linka. Oraz jeżeli chcemy użyć, używać czegoś, co wspiera F S F, to jest coś takiego jak libcnc. I teraz przedstawimy każdą z możliwości.
Tak.
Coś chcesz?
E, w zasadzie tak, dobra. Jeżeli chodzi o OpenBSD, to a, świetnie wspiera architektury A M D sześćdziesiąt cztery i trzysta osiemdziesiąt sześć. Jak ktoś ma a, komputer zwykły, który chce do-, zrobić jako, chce z niego zrobić router, to będzie działał świetnie. A jeżeli chodzi o takie architektury wbudowane, to tutaj w sumie zaczynają się schody. E, najczęściej oczywiście są używane p-, routery na architekturze M I P S. E, OpenBSD wspiera M I P S sześćdziesiąt cztery, czyli jeżeli chodzi o M I P S, to architekturę Octeon. I są tutaj wspierane dosyć w sumie znane sprzęty, na przykład Ubiquiti Edge Router Lite. Podejrzewam, że sporo z Was tego używało. Mogą używać.
My mamy dwa.
Tak, bardzo fajne sprzęty. Jest nawet jeden D-Link wspierany. Jest coś mało znanego, O którym jedna z osób mi tutaj mówiła nawet. E,
Jest to właśnie ten Portwell e, i on jest e, dostępny tylko u producenta za cenę ustalaną przez producenta, czyli pewnie ile zamówisz, ty, tyle zapłacisz.
tak, to jest...
Im, wie, im więcej zamówisz, tym będzie taniej. E, jest to sprzęt całkiem wydajny, ale no niestety słabo dostępny.
Tak, na eBayu czy na Allegro się tego w ogóle nie kupi. A, no, natomiast jeżeli chodzi o router taki typowy, domowy, to ten, czyli to jest ten, to w zupełności wystarcza. Oczywiście to jest router, to nie jest switch, to nie jest access point, to, to jest wyłącznie router. Trzeba o tym pamiętać.
E, tylko e, niestety e, ma takie ograniczenie, że e, kiedy wgramy na to e, OpenBSD, to nie będzie używało całości ramu, ale e, prawdopodobnie w wersji pięć dziewięć to już powinno się zmienić. Mogę powiedzieć ciekawą e, historię związaną z tym routerem, e, ponieważ właśnie mamy go w, w dwóch egzemplarzach. E, jeden znajduje się na drugim końcu Polski, drugi znajduje się tutaj na północy. E, akurat mamy tak, że e, router jest podłączony do e, access pointa, do serwera i do modemu. E, tyle, że mamy e, dwa stałe adresy I P, e, więc trochę brakowało nam tych portów. Dlatego pomyśleliśmy, żeby może go wymienić na wersję P O E, która ma e, niby więcej tych portów. Ale potem jak doczytaliśmy, to okazało się, e, że w, e, jest tam firmware, który e, jeżeli by, byśmy go używali, to by nam e, dawał możliwość korzystania z portu, ale jeżeli będziemy mieć OpenBSD, to będziemy w praktyce mieć dwa porty, a nie trzy, więc właściwie mielibyśmy za większą cenę mniej portów niż byśmy mieli za mniejszą i w końcu rozwiązaliśmy to przez y, użycie y, wirtualnych.
Nie trzy. Tak, użyliśmy wirtualnych interfejsów, e, bridge interfejsu fizycznego i dwa wirtualne. Takie rozwiązanie działa. Tak samo można dostawać adres I P przez D H C P, e, wyłącznie korzystając z jednego adresu fizycznego M A C. A właśnie, kolejna możliwość. Jeżeli ktoś nie chce wydawać kilkuset złotych na router dosyć porządny, ale e, w sumie przemysłowy, to można brać znane, popularne OpenWrt na e, swojego T P-Linka, D-Linka, Asusa, cokolwiek to ma. No niestety to ma takie dosyć małe możliwości. RAMu tam z reguły jest sześćdziesiąt cztery megabajty, sto dwadzieścia osiem. E, pamięci flash nie ma, nie można dograć żadnych programów. E, system jest dosyć ograniczony, wszystkie jest
Nie no, flash jest, tylko że na przykład cztery mega albo osiem mega.
No tak, dlatego...
Ale ekstra roota można zrobić, jak ma U S B i też nie ma problemu. I możesz dysk zewnętrzny wsadzić i stawiasz.
No i jest to system dosyć ograniczony.
Jak ma U S B.
Jak przyszliśmy z OpenWrt na OpenBSD, to kurczę, ale fajne rzeczy można robić. Ale to było U S O wcześniej.
E, no tak, no tutaj... Tutaj na przykład jest pendrive, system jest bootowany przez U S B domyślnie, pendrive jest czterogigabajtowy dołączony. Wchodzi w to normalny system z normalnym S S H, nie jakimś dropperem upośledzonym. Można normalnie mieć pełnoprawny serwer D H C P.
Można robić cuda na kiju, naprawdę.
Nic nie trzeba.
Dobra, jedziemy dalej do Stallmana. O, Stallman poleca.
Tak. F S F poleca dystrybucję bazującą na OpenWrt. No niestety jest wspieranych tylko dziesięć routerów i to w sumie to są sprzęty typu T P-Link domowy, pięcioletni. Tak naprawdę nic ciekawego.
To jest właśnie to, z czym jest kojarzone wolne i otwarte oprogramowanie, że jakieś badziewne i stare sprzęty to wspierają. I tutaj akurat tak jest.
Tak, no, mnie osobiście to nie przekonuje, że to jest wolne, dlatego że tak naprawdę jedyna różnica pomiędzy tym a routerami wspieranymi przez chociażby to OpenWrt jest otwarty bootloader. Otwarcie bootloadera nie zmienia dużo, to, to nie, w bootloaderze raczej nie ma żadnego backdoora.
No, to jest a przed chwilą powiedziałeś o Intelu.
Okej, ale to jest BIOS, to nie jest tylko bootloader, tam masz firmware'ów całą listę do procesora, do wszystkiego, a w tych sprzętach siedzi U-boot. Zwykły U-boot, tylko że może jest
Backdoorem. Tylko że z backdoorem.
O właśnie, teraz będzie pytanie, czym się różni Coreboot od Libreboota?
Libreboot jest bez logu. Libreboot jest w pełni wolnym oprogramowaniem.
Logiem.
Dostaniesz kubek.
Dostanę kubek, tak. Tego nie mam w sumie jeszcze. Tak. Dobra.
Nazwy też mają inne.
Tak, jeszcze logi mają.
Taka jest odpowiedź?
Odpowiedź jest taka, że ja dostaję kubek kosek.
Przed chwilą była na ekranie odpowiedź.
A, dobra. E, LibreBoot rzeczywiście różni się tym, że e, nie zawiera żadnych zamkniętych firmware'ów. E, nie ma tego management engine'u, który, o którym przedtem mówiliśmy. E, innych dodatków od Intela, od A M D, w sumie co kto woli. E, ma jedynie... Tak, no, ma przepisany tylko kod. A z kolei Coreboot jest kompatybilny z dużo większą ilością urządzeń, płyt głównych, w sumie możemy pokazać.
Tak, to jest nasz to jest lista z naszego serwera w piwnicy.
Tak.
Można zobaczyć, z, z czym jest kompatybilny Coreboot, który możemy wam dać tego Coreboota oraz Libreboota.
E, tak.
Budowanie Libreboota jest w sumie fajniejsze. No i możecie zobaczyć, czy wasz sprzęt jest kompatybilny. Jest tego naprawdę dużo.
Tak, jest zwłaszcza bardzo dużo e, posiadanych tutaj przez sporo osób, laptopów. E, tak, e, w sumie jest cała gama.
ThinkPad.
LibreBoot działa na części z nich, e, natomiast Coreboot działa też na bardzo wielu innych płytach głównych, w tym między innymi serwerowych, na przykład Supermicro e, czy Tian, taki producent. Coreboot też umożliwia takie rzeczy, których nie umożliwia na przykład BIOS. Jest coś takiego jak Protean O S. W sumie mało kto pewnie o tym słyszał. Słyszał ktoś o takim systemie? Chyba nie. Można sobie zainstalować system na chipsecie w pamięci, w pamięci na płycie głównej, na tam gdzie wchodzi BIOS, po wgraniu Coreboota zostaje wolne miejsce, bo sam Coreboot zajmuje mniej tak naprawdę. Sam system w sumie jest dosyć ograniczony, ale jest idealny, jeżeli ktoś chce zrobić sobie na przykład jakiś recovery, coś, nie wiem, komuś padnie dysk, system padnie, chce odzyskać dane, można bez podłączania niczego, czegokolwiek dodatkowego przez U S B zabutować sobie system z płyty głównej po prostu i na przykład odzyskać dane. Do tego to jest wręcz idealne. Można podpisać W systemie kernel Linuxa własnym kluczem G P G to jest alternatywa dla Secure Boota. Jeżeli hipotetycznie ktoś by podmienił to jądro, to, to się nie zabutuje, bo mm, bootuje się tylko podpisane. Tak samo można zaszyfrować cały dysk łącznie z partycją boot. To w sumie inaczej się tego nie da zrobić. To jest akurat fajne. A, tak, i poza tym jest jeszcze LibreBoot. LibreBoot, jak już wcześniej mówiłem, jest bez, tak, w pełni wolny.
W pełni wolny.
Różni się tak w szczegółach tym, że na przykład zawiera przepisany wideo BIOS, czyli firmware do kart graficznych Intela, który jest w BIOSie umieszczony. Jest w pełni wolny.
O, tutaj e, chcielibyśmy e, powiedzieć, e, porównać to, to, co teraz możemy zrobić z komputerem, jakie ma możliwości, a to, to co było kiedyś. E, pewnie pamiętacie, e, było na, na poprzedni, e, na jednym z poprzednich zimowisk był e, kolega, który miał właśnie e, Wiimote'a i jest tutaj?
Dalej jest.
Tak jest.
E, no to wtedy e, wiele rzeczy na tym Wiimocie nie działało. E, był problem z projektorem. E,
Rok czekała, widzisz?
aha. Obciął włosy.
Czy nie dostaniesz kubka?
Wypadły mu.
Obciął włosy i porzucił Wiimote'a.
A, a dlaczego porzuciłeś Wiimote'a?
Nie, no nie, no mam go cały czas, no ale robi ślepy zaułek ewolucji. Czasami, no działa, mało, mało, czasami sobie odpalę, ale to jest bardziej sentyment.
Mało rzeczy działa, nie? No właśnie, to, są, to, to był taki sprzęt, który właśnie się używa tak yy, jako ciekawostkę. Natomiast takie sprzęty z LibreBootem są całkiem niezłe. Jeden z nich stoi tutaj, tu jest LibreBoot, to jest wolny i otwarty komp. Wszystko na nim śmiga, śmigają filmy wysokiej rozdzielczości, śmigają prezentacje, można podłączyć różne sprzęty. I to działa. I to jest całkiem niezłe. Nie jest tak, że jeżeli coś jest wolne i otwarte, to musi być starym złomem.
E, właśnie, tutaj mamy wykaz wszystkich komputerów z LibreBootem. Tak jak przedtem mówiłem, jest ich niestety w sumie kilka, czy kilkanaście. E, działa...
Ale i tak wiele z, ze sprzętów, które tutaj są na sali, w pokojach, można, e, można użyć do wgrania LibreBoota. Możecie nam przynieść.
E,
A my, a my zainstalujemy boot, bootneta. <laughs>
E, tak, działa, działają te, działa wiele ThinkPadów, działają nawet dwa stare MacBooki, to są pierwsze MacBooki w sumie z dwa tysiące szóstego roku. E, działa też jeden Chromebook. E, Chromebook, Chromebooki mają mm, fabrycznie jako firmware Coreboota, nie mają BIOSu, więc tutaj było ułatwione zadanie, jeżeli chodzi o portowanie do Libreboota.
Nie ma szczerze A udało się już tam włączyć grafikę w tym w Chromebooku, bo tego wiem, był jakiś problem.
Grafika, z tego co wiem, działa, to znaczy działa na besie.
Coś wyświetla.
Działa na besie. Z tym akurat jest problem, no ale to jest aktualnie tylko w testowej wersji Libreboota, więc pewnie jest jeszcze rozwijany.
I właśnie to się cały czas rozwija, yy, są coraz lepsze możliwości, nie tak jak w Wiimocie. E, tak, i e, Libreboota można mieć także na